Eee, uwaga. Tier lista kontentu Mamona. Eee, I tu jest tak o, Gothic dwa, <laughs> ten mod, te kroniki Myrtany, to, to, to ja nie znam, od razu daję. C S G O. Mm, ku- Póki co C S G O leci na A, bo tam często są śmieszne jaja. Yy, ale były lepsze rzeczy niż C S G O. Były lepsze. Serio. Były lepsze. LOL bym... Uwaga, szczerze, jeśli chodzi o content, LOL leci na C. Kur... tam no nie ma za bardzo ciekawych rzeczy. Po prostu gra chuj i to tyle. To po prostu gra chuj. Yy, Sea of Thieves. Mm, Sea of Thieves. Kurwa, były tam śmieszne rzeczy, z tego co pamiętam. No, dużo osób gra. No, nie, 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 tu spotykamy. I tam jeszcze piorunami ktoś go napierdol. Ale czy to jest takie śmieszne jak ten? Mm, na przykład C S G O było i tak dalej. Eee, póki co B. Póki co B. Co to jest Del Dawson, kur... A, te biuro, te biuro. Lola dałbym A B, musisz wziąć pod uwagę duosy. Ale to chodzi właśnie o duosy. Hmm. Kurwa, no dam B. Uważam, że C S jest na przykład lepszy niż LoL, jeśli chodzi o dziada na content. No niech będzie B, niech będzie B, no. Czasami były śmieszne rzeczy na duo, no ale to przez duo. Del Dawson to było to biuro. Też śmieszne było, jak mu tam podpierdali rzeczy i ten. Eee, no niech będzie C. Niech, niech będzie C, kurwa, te biuro. Ale tam dużo było takiego pierdolenia, zamieszania. Nie, D, D daję, kurwa, ten Del Dawson. Chuj. Raz mu tam zajęł jakiś długopis, coś tam się wkur... ale ogólnie nie podeszło mi to. Tarkov. <laughs> Kurwa. Ten Tarkov, nie, ja Tarkowa daję A, kurwa, razem z C S G O. Ten Tarkov jest śmieszny czasami. Siedzi, kurwa, skupiony, nagle ktoś go zabija, a ten pier... się denerwuje. Także wlatuje Tarkov na A. Wukong. Wukong był śmieszny. Śmieszny był. Już trochę tak, kurde, zapomniałem w ogóle tych gier. Tarkov samo, no my mówimy tu o odcinkach, co nie? Takich najlepszych momentach na odcinku. Jeśli chodzi o stream, no to to jest tragedia Tarkov, on nam wiele godzin nic się nie odzywa, nie? Mi chodzi o odcinki. Odcinki z Tarkowa były mocne. Tak samo z C S G O. Yy, w LoLu też, ale to duo i to tylko rzadko tam LoL jest śmieszny. Wukonga grał. Eee, i też był śmieszny, tam się wkurzył na te bossy. Mm.
C Wukong. Path of Exile. No, poza tymi kultowymi shotami, że tam Chińczyk go opierdolił, albo bossa nie umiał zrobić. To C, znaczy D, serio D. O, jeśli chodzi o content u Mamona, to D, nie ma co. Cyberpunk. Cyberpunk? Kurwa, podobał mi się. Miał jakieś rozkminy o przyszłości, kurwa, o drzewach tam pierdolił. Yy, Cyberpunk daje na... Na daje Cyberpunka. On był śmieszny, śmieszny był. Tak, gadał, że on się buguje, kurwa, ten Cyberpunk, ale mało odcinków z tego było. Cyberpunk mi się podobał. Dark Darker. O, szczerze, Dark Darker daje S. Przypominam, chodzi o odcinki, nie o, że na streamie. Odcinki z Dark Darker. Kurwa, <laughs> czego się tam bujał? <laughs> Albo kurwa, ludzie tam zabijali, blokowali tą tarczą. O nie, Dark Darker to jest S. Dark Darker to jest S u Mamona. Detroit. Detroit. Też był śmieszny w chuj. Też był... Myślę nad Detroitem, A czy S? Nie wiem. Też był śmieszny w chuj ten Detroit. Kurde, nie wiem. Nie wiem, A czy S Detroit. Nie no, to jest chyba legendarna seria, muszę dać S. Detroit u Mamona to kurwa można by było sobie co pół roku oglądać tą serię. Właśnie, może sobie tak zrobię w ogóle. Niedługo. Yy, Assassin te piramidy. Kurwa, nie pamiętam za bardzo, chyba tam nie znam. Ale chyba było śmieszne, chyba było. Chyba było. Jak się wkur... jak ten ojciec bił tego androida, no. Tak, i, i tą, tą córkę całą tam, no, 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 było, było. Hogwart. Eee, Hogwart u Mamona? Kur... nie pamiętam za bardzo. Daję, że nie znam. Nie, nie znam, nie znam, nie pamiętam. Nie, coś tam mi się kojarzy, ale to, to takie D było, D, D. <clears throat> Aha, piramidy oznaczają wieczór mitów. No to kurwa S leci, wieczór mitów, jak to ma to symbolizować. Bo to Ramer robił tą tier listę, więc tak, tak, tak. <clears throat> Wlatuje wieczór mitów na S. Wlatuje. G T A pięć R P. Na live tragedia, wiadomo, ale odcinki... A, jeszcze tako mogę segregować, że wiecie, pierwsze, pierwsze, najlepsza rzecz to jest po lewo, a potem po prawo, więc jak to bym zrobił coś takiego... Coś takiego bym zrobił, coś takiego. Tak samo tutaj. Yy, a, tu może być, tu może być. Tu bym tak zrobił. Dobra. <clears throat> G T A? Kurde, tam też były śmieszne rzeczy. Jak jakiś tam gościu go snajpił czy coś, nie wiedział, co powiedzieć. Przeżywał to tak bardzo. To już można było się w pewnym momencie pożygać tym G T A, ale był taki moment, że to serio były jaja. Tam jak go snajpili notorycznie i się wkur...
O jeny, to było dobre, to było dobre. Ja daję S, ja daję S. Party Animals. O mój Boże, nie wiem, to było chore. To nie było śmieszne, to było chore, te Party Animals. To było chore, nie wiem. W sumie jak na te dzieciaki się jeszcze wkur... Dude, I'm with you! <laughs> Leci Party Animals S drugie. Party Animals leci ten krokodyl i tak dalej. Eee, Hunt. Co to była za gra Hunt? <clears throat> A, ten taki Tarkov. Coś tam mi się kojarzy. Eee, taki Tarkov. No to niech będzie, że A, ale na samym dole. Bo mało tego było, więcej Tarkowa. Kurde, już nie pamiętam tego. A dam może niżej tego Hunta. W Tarkowie było śmiesz... W Tarkowie było więcej i śmieszniejszych rzeczy niż w tym Huncie. Tam też były jakieś śmieszne rzeczy, ale nie aż tak jak tutaj. To się nie, nie dorównuje. Valorant. <clears throat> Kurde. Chyba też A. To jest to samo co C S. Strzelanka i dzieje się to samo. Wkurza się na ten... Na jakieś giereczki, coś tam. To jest to samo co C S. To jest to samo co C S. Ten sam tier. Rust. Boże, kiedy on w Rusta grał? Są jakieś prehistoryczne szoty, jaką w Rusta grał. Daję, że nie znam. Fall Guys. Ten Fall Guys mało miał takich yy, klipów śmiesznych. Ale jak już były, to serio były śmieszne. C, Fall Guys. Dark Souls. Dark Souls jeden. Czekaj, Dark Souls jeden. Jakie były szoty z Dark Soulsa jeden? Boże, nie pamiętam. Nie pamiętam. Dark Souls dwa to pamiętam, te żółwie i tak dalej, bo to się śmiałem w chuj z tego. Ale jeden? Kurde, dam B. Ta. No chociaż nie wiem, no. Tam na pewno były śmieszne rzeczy. Wszystkie te Dark Soulsy były śmieszne w chuj. Kurde. Dark Soulsy było cie były ciekawe, tak, tak. Ja po prostu wszystkie Dark Soulsy dam yy, na samą górę. Ale Dark Souls dwa pierwsze, to było najśmieszniejsze Dark Souls u niego, ta dwójka. Z tymi żółwiami i tak dalej. O ja pierdzielę. O Jezus, to był hit. Indiana Jones? Nie wiem, D. Tak samo jak Hogwarts. Minecraft. Eee, kurde. Po prostu tego Minecrafta jest przesyt, ale on jest śmieszny. Jest śmieszne te szoty. Da jest, kurwa, da jest. Ale daje przed G T A. Lepsze niż G T A uważam. Lepsze niż G T A Minecraft. Lepsze niż G T A. Lepsze. Lepsze. Diablo cztery, kurwa. No tam było, tam chyba z Diablo cztery był tylko jeden shot. Jak bił się z tym wilkiem i go nie mógł zabić. No to było śmieszne, ale tego aż tak za bardzo dużo nie było. Dam do D, ale wyżej niż Poe, bo było to zabawne. Overwatch. Też było mało Overwatcha, ale śmieszne rzeczy były. A C. Chomik. Pik. Tego pika też tak za bardzo nie ten. Coś tam niby widziałem, ale chuj w tą grę. Daję D. Chain Together. <laughs> Chain Together A. A, niech będzie. Niech będzie. I uwaga, taka jest tier lista moja. Top jeden rzecz Dark Darker. Tak uważam. Na live to jest tragedia. Yy, nie ma co tego oglądać, bo tam się długo nic nie dzieje, ale już odcinki, jak ktoś to prześledzi, to tam są śmieszne rzeczy. Party Animals, mega zabawne. Eee, Wieczór Mitów, Minecraft, po Minecrafcie G T A, lepszy Minecraft. Detroit, legendarna seria, śmieszna. Dark Soulsy, Dark Souls, no wiadomo, Dark Soulsy, Sekiro i tak dalej. I potem strzelanki, Cyberpunk, Chain Together, LOL B, bo chodzi to głównie o duo. No i kurwa tak dał szczerze. To jest moja tier lista. Moja tier lista. Oficjalnie. Można by było może coś tam jeszcze pozmieniać miejscami z dwie, trzy rzeczy, ale niech będzie.